Witam w Grodzisku Mazowieckim w dwa tysiące dwudziestym roku. Witam w masce, bo takie czasy, ale pozwolę sobie ją na chwilę zdjąć, żeby powiedzieć Państwu, że dwa tysiące dwudziesty rok, mimo że zaczęliśmy go dość pechowo, bo pandemia, w Grodzisku ta pandemia nie jest dla nas bardzo straszna, mieszkańcy potrafili znaleźć się w tej sytuacji. Nie musieliśmy zatrzymywać inwestycji, nie musieliśmy zwalniać naszych pracowników, co jest dla mnie bardzo ważne. Dzisiaj mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o budżet gminy Grodzisk Mazowiecki, właściwie nie odczuwamy większych problemów i to jest dla nas wielka radość. I z wielką radością chciałbym Was zaprosić na inwestycje, które realizujemy. Myślę, że spędzicie z nami kilka fajnych chwil, oglądając to, co udaje nam się realizować. Chciałoby się powiedzieć wreszcie, będziemy mieli obwodnicę. Stoimy w tej chwili na środku ronda w miejscowości Wólka Grodziska. Jest to jedno z trzech rond, które tu powstanie. Będzie jeszcze wiadukt, będzie jeszcze duża przeprawa przez nasze glinianki. Razem prawie siedem kilometrów drogi, bardzo nowoczesnej drogi, która absolutnie zmieni życie w Grodzisku Mazowieckim. To koniec tych ciągłych korków, to koniec tirów, które jeżdżą koło naszego pięknego, zabytkowego kościoła, to koniec przede wszystkim wielkiej udręki dla naszych mieszkańców, którzy muszą codziennie zmierzyć się nie tylko z korkami, ale również ze spalinami. Wszystkim, którzy pomogli nam w budowie tej obwodnicy, z całego serca dziękuję, bo to największe wydarzenie w najnowszej historii Grodziska Mazowieckiego.
W grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku gmina podpisała umowę na budowę hali widowiskowo-sportowej z firmą Skanska. Budynek został zaprojektowany jako nowoczesny obiekt dla celów sportowych, ale także widowiskowych i koncertowych dla trzech tysięcy osób. Na powierzchni ośmiu i pół tysiąca metrów kwadratowych zlokalizowana jest pełnowymiarowa hala sportowa z widownią na tysiąc sześćset miejsc, mniejsza hala do gry w tenisa stołowego oraz sale dla zajęć kameralnych. Na hali będą odbywały się także zajęcia W F U dla uczniów z pobliskiej szkoły podstawowej numer sześć.
Aktualnie, jak widzimy, trwają prace konstrukcyjne, wykonane są fundamenty i w końcowej fazie realizacji są ściany konstrukcyjne. Zaawansowanie robót jest na poziomie około dwudziestu procent. Prace są wykonywane zgodnie z harmonogramem. Zakończenie jest planowane na sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Jesteśmy dumni, że możemy już Państwa powitać w Legia Training Center. Gotowy obiekt po kilku latach pracy. dwudziestego lipca tego roku oficjalne otwarcie. piętnaście hektarów w sumie powierzchni Legia Training Center, osiem pełnowymiarowych boisk, dwa z nawierzchnią sztuczną, sześć z nawierzchnią naturalną, do tego kilka mniejszych boisk do gry technicznej, do piłki plażowej, do treningu bramkarskiego, przygotowania fizycznego. Warto w tym miejscu podkreślić współpracę z wieloma partnerami, interesariuszami, natomiast między innymi wsparcie władz lokalnych i pana burmistrza Grodziska Mazowieckiego, Benedykcińskiego, ale i Rady Miejskiej było bezcenne. Współpraca będzie w pełni kontynuowana. My jesteśmy na stałe partnerami. Okoliczna młodzież, dzieci w jakimś zakresie zawsze będą mogły korzystać z tej infrastruktury. To jest siłą rzeczy dopiero początek. Jesteśmy dwa miesiące po otwarciu, a już tyle rzeczy się wydarzyło, także w ciągu kolejnych dwóch, nie mówiąc o dwudziestu lat, możemy tutaj razem naprawdę przynosić góry i tworzyć nową jakość.
Właśnie rozpoczynają się prace budowy pierwszego etapu szkoły w Szczęsnym. Dzisiaj ze względów organizacyjnych budujemy obiekt dla dwustu dwudziestu dzieci. Tu będą oddziały przedszkolne i oddziały pierwszych trzech klas, pierwszych roczników. Idea budowy szkoły w Szczęsnym to przede wszystkim rozładowanie przepełnionych w tej chwili trzech placówek gminnych na terenach wiejskich i w centrum miasta. Pierwszy etap budowy dla dwustu dwudziestu dzieci zakończymy już w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, tak żeby już w drugim semestrze dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dzieci mogły tutaj uczęszczać zarówno do oddziałów przedszkolnych, jak i do pierwszych klas szkoły podstawowej.
Trwa budowa ratusza miejskiego w Grodzisku Mazowieckim. Jest to budynek dwukondygnacyjny. Parter będzie przeznaczony na obsługę bezpośrednią interesanta, natomiast pierwsze i drugie piętro to pomieszczenia biurowe. Budynek jest budynkiem nowoczesnym, będzie dostępnym dla osób z różnymi dysfunkcjami. Będzie z zewnątrz miał piękną, przeszkloną fasadę, w której będzie się odbijała zabytkowa willa Niespodzianka, w sąsiedztwie której budujemy ratusz miejski. Oczywiście budynek ten powstaje po to, żeby zapewnić lepszy komfort obsługi naszym mieszkańcom i żebyśmy również spełnili zasadę wszelkiej dostępności dla osób z różnymi dysfunkcjami. Koszt budowy ratusza wyniesie osiemnaście milionów złotych i będzie oddany do użytku w przyszłym roku w lipcu.
Świetlica została otwarta czternastego września. Powstała ona po to, żeby rozwijać swoje zainteresowania, żeby odkrywać swoje talenty. Służyć ona ma też do integracji, do integracji mieszkańców, ponieważ mieszkańcy w Czarnym Lesie są z różnych stron Polski, z różnych krajów świata i takie miejsce, które zyskujemy w tym roku, jest dla nas naprawdę bardzo ważne i jest to wielka dla nas przyjemność i niespodzianka, że coś takiego możemy mieć. Nie ma w naszej wsi innych ośrodków, w których mogli się mieszkańcy spotykać. W związku z tym ta świetlica jest jedynym takim punktem, gdzie wszyscy mogą się spotkać, porozmawiać.
Ważną inwestycją z punktu widzenia komunikacji pomiędzy Grodziskiem a przyległymi miejscowościami, czyli Adamowizną, Odranowolą i Szczęsne, jest budowany właśnie odcinek trzykilometrowej drogi biegnącej wzdłuż ulic Królicza, Drozda, Łagodna i Kijowska. Zaawansowanie prac jest już na poziomie około sześćdziesięciu procent. Największe zaawansowanie jest na ulicy Króliczej i Drozda. Z kolei na ulicy Łagodnej i Kijowskiej wykonywane są obecnie prace związane z kanalizacją deszczową i przebudową infrastruktury oraz rozpoczęto prace związane z robotami drogowymi. Koszt inwestycji to ponad czternaście milionów złotych. Planowane zakończenie robót jest na koniec bieżącego roku, zatem w przyszłym roku będzie można już przejechać po całym odcinku.
Pod koniec sierpnia gmina podpisała umowę na budowę ulicy Akwarelowej i Żwirowej z firmą Mabał. Koszt inwestycji to ponad siedem milionów złotych, z czego sześćdziesiąt pięć procent zostanie pozyskanych z funduszy dróg samorządowych. Segregacja na ruch pieszy, kołowy, samochodowy i rowerowy z pewnością zwiększy bezpieczeństwo w ruchu ulicznym. Prace powinny się zakończyć z pewnością w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W Książenicach wykonywana jest teraz przebudowa Alei Sadowej. Gmina podpisała umowę z firmą Efekt na wartość około trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych, żeby wykonać nawierzchnię jezdni asfaltową wraz z ulepszeniem, wzmocnieniem pobocza kruszywem kamiennym. Obecnie gmina przebudowuje skrzyżowanie drogi powiatowej ulicy trzeciego Maja z drogą gminną ulicą Leonida Teligi. W ramach przebudowy skrzyżowania powstanie rondo, skrzyżowanie ruchu okrężnym, które z pewnością spowolni ruch w tej części miasta, a także zwiększy to bezpieczeństwo w ruchu ulicznym, zarówno w ruchu samochodowym, jak i wśród poruszających się pieszych czy rowerzystów. Prace powinny skończyć się z końcem roku dwa tysiące dwudziestego. Obecnie gmina wykonuje inwestycje drogowe o wartości około dwudziestu pięciu milionów złotych.
Grodziski Zakład Wodociągów i Kanalizacji podpisał umowę z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska na realizację projektu mającego na celu budowę kanalizacji i modernizację oczyszczalni ścieków. Obecnie jesteśmy w trakcie wykonania największej inwestycji. Jest to budowa bioreaktora biologicznego, która kosztuje dwadzieścia trzy miliony złotych. Jest to ogromny obiekt, sto metrów na trzydzieści, głębokości osiem metrów. Celem tej inwestycji jest rozbudowa systemu kanalizacji w mieście Grodzisk Mazowiecki, jak również rozbudowa infrastruktury na oczyszczalni ścieków. Chcemy, aby ta modernizacja przyniosła miastu możliwość dalszego funkcjonowania i rozbudowy przez najbliższe kilka, kilkanaście lat, przy jednoczesnym zachowaniu niskiej energochłonności infrastruktury, która oczyszcza ścieki. Jest to oczyszczalnia biologiczna, aczkolwiek urządzenia, które wykorzystujemy, są to najnowsze urządzenia pomiarowe. Mamy dużo urządzeń, które będą mierzyły właściwe parametry online, systemy sterowania. Będzie to infrastruktura na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
Miejsce, w którym obecnie się znajdujemy, jest miejscem wyjątkowym dla gminy Grodzisk Mazowiecki. Jest to miejsce, w którym tworzył słynny malarz Józef Chełmoński. Budynek został przeniesiony z pobliskiej Kuklówki około tysiąc dziewięćsetnego roku. Dworek otoczony jest przepięknym zabytkowym parkiem o powierzchni około dwudziestu pięciu tysięcy metrów kwadratowych. Aktualnie dworek wraz z parkiem przechodzi głęboką rewaloryzację, która ma na celu dostosowanie tego miejsca do potrzeb kulturalno-edukacyjnych i turystycznych. Wnętrze dworku zostanie odtworzone. Na terenie parku zostanie odtworzona roślinność przydomowego ogródka, zostaną wykonane nasadzenia oraz mała architektura. Koszt inwestycji opiewa na około trzy miliony złotych. Inwestycja dofinansowana jest z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego. Także już jesienią bieżącego roku będzie można podziwiać uroki tego pięknego miejsca.
Mam nadzieję, że to, co widzieliście, spodobało się Wam. Przypominam, że dwa tysiące dwudziesty drugi rok to pięćset lat Grodziska Mazowieckiego i takie mamy wielkie marzenie, żeby obwodnicą Grodziska przejechać się do hali widowiskowo-sportowej i dokonać uruchomienia tej hali. I myślę, że będzie to piękne zwieńczenie i naprawdę wielka, wielka radość dla mieszkańców tej gminy, że udało się te kluczowe inwestycje w tak sprawny sposób zrealizować. Pozdrawiam Państwa serdecznie.